I proszę, część druga, tak, czyli kontynuujemy temat z poniedziałku. Mamy minus 5, minus 9. To się równa. Obie liczby mamy ujemne, ten sam znak, czyli drugą metodą, czyli będziemy dodawać minus 5 i minus 9, dług nam rośnie, czyli mamy minus 14. Trzeci przykład. 1 odjąć 9, to się równa. No i mamy dwie liczby przeciwnych znaków. Jedna jest dodatnia, druga jest ujemna, czyli musimy zastosować pierwszą metodę, czyli liczby będziemy odejmować od siebie. Tak? Czyli pierwszą metodę liczby będziemy odejmować. No i podkreślamy, która z tych liczb jest większa, 9 czy 1? 9. Przy dziewiątce stoi minus, czyli wynik na pewno będzie ujemny ze znakiem minus, a liczby od siebie odejmujemy, większa odjąć mniejsza, czyli 9 odjąć 1, 8. Tak? Podpunkt i pozostałe zrobicie samodzielnie. Z podpunktu B może jeden przykład, że mamy 7 minus i minus 12, to się równa. No i znowu mamy minus, nawias i minus. Przypominamy sobie, że z tego będzie plus. Minus, nawias i minus. Mieliśmy wcześniej. Minus, nawias i minus daje nam plus. Czyli z chmury pamięci wykorzystujemy. Czyli 7 z tych trzech rzeczy będzie plus i 12. Już samą liczbę przepisujemy, tak? Czyli te trzy elementy tworzą nam plus. 7 dodać 12 równa się 19. Na plusie obie liczby są dodatnie, czyli je normalnie dodajemy. Może jeszcze zrobimy przykład B, zadanie drugie, tak, z 216, trzeci, czyli tam było 0 i mamy odjąć minus 12, równa się. 0 przepisujemy, te trzy elementy minus, nawias i minus to będzie plus 12 równa się 0 dodać 12 to jest 12. Czwarty przykład. Minus 6 minus i minus 12 to się równa. Znowu minus, nawias i minus da nam plus.
Czyli będziemy mieli minus 6, tak jak zostało. Z tych trzech elementów mamy plus i dwunastkę. I teraz którą metodę zastosujemy? Mamy dwie liczby różnych znaków, czyli liczbę będziemy odejmować, czyli pierwszą metodę. Którą liczbę od której? Większa jest 12 czy 6? 12. Przy 12 stoi plus, więc wynik będzie dodatni, a liczbę od siebie odejmujemy. 12 odjąć 6, czyli równa się plus 6. I może siódmy przykład. Mamy minus 35 odjąć minus 12 równa się. No i znowu nie zostawiamy tego, tylko minus, nawias i minus, wiemy, że to nam da plus. Czyli minus 35 przepisujemy, minus i minus, tu da nam plus i dwunastkę przepisujemy. No i teraz mam jedną liczbę ujemną, drugą dodatnią, czyli pierwszą metodą liczby będę odejmować, ale którą liczbę od której? Mam liczbę 35 i mam liczbę 12, nie patrząc na chwilkę na znaki. Większa jest 35. Przy 35 stoi minus, czyli wynik będzie ujemny, a liczbę od siebie odejmuję. 35 większa, odjąć mniejsza. 35 odjąć 12. 35 odjąć 12 to jest minus, bo tutaj był minus 23. I to jest wynik. Jeszcze zadanie trzecie wyjaśnimy sobie ze strony 216. Zadanie trzecie trzeba obliczyć. Podpunkt A mamy minus 6 odjąć 2 odjąć minus 4. Trzy liczby już, tak? Czyli patrzymy sobie pierwszą liczbę, przepisujemy minus 6. Minus 2 przepisujemy, a tutaj minus, nawias i minus to będzie plus tego, plus 4 równa się. No i teraz możemy zrobić pierwsze dwie zawsze. Minus 6 i minus 2 to będziemy liczby drugą metodą, czyli dodawać. Dług nam urośnie. Minus 6 i minus 2. 6 zł pożyczyłam, potem jeszcze pożyczam 2, czyli razem pożyczyłam 8. Tak? I plus 4 to się równa. Czyli to jest tylko do tego ta metoda druga, czyli dodaję. A teraz mam minus 8 plus 4. Którą metodą? Mam jedną liczbę dodatnią, drugą ujemną, czyli pierwszą metodę muszę zastosować, czyli liczby będę odejmować. I która liczba od której? Mam ósemkę i czwórkę, która z nich jest większa? 8. Podkreślam tą większą. Przy większej jest 8 minus, czyli przepisuję minus. Wynik będzie ujemny, a liczbę od siebie odejmuję większą, odjąć mniejszą. Większa jest 8, odjąć 4, czyli to się równa minus na pewno, bo tu był minus.
I 8 odjąć 4 jest 4. Oprócz tych zadań, może jeszcze jeden przykładzik. B. Minus 10 plus 5 minus 7. To samo, mam trzy liczby. Biorę najpierw pierwsze dwie. Minus 10 plus 5. Tak? Czyli mam znak, jedna jest dodatnia, druga ujemna. Pierwszą metodę, czyli będę od siebie odejmować. 10. Aha, i która od której? Większa odjąć mniejsza. Ta jest większa, 10. Przy większej stoi minus, czyli wynik będzie ujemny. 10 odjąć 5 jest 5, czyli mamy 5 i potem mam jeszcze odjąć 7, czyli minus 5 i minus 7. Liczby dwie są ujemne, dług nam będzie rósł, bo pożyczam 5 zł, potem jeszcze pożyczam 7, czyli razem pożyczyłam 12. Pożyczyłam, czyli na minusie. To zadanie, ten przykład można by było, zresztą tak jak każdy inny, może ja podam minus 5, dodać 3, minus 4, dodać 2, odjąć 6 na przykład. Gdyby było tyle liczb, to można by było sobie je wszystkie ujemne popodkreślać i zsumować te ujemne, czyli ile pożyczyłam łącznie. Czyli można by było sobie osobno w skrócie, czyli minus ile pożyczyłam 4 plus 6, czyli pożyczyłam 10 zł i 5, 15 razem, czyli pożyczyłam 15, a oddałam 3 i oddałam 2, czyli oddałam 5 zł. Tak? Oddałam 3, bo jest z plusem i oddałam 2, czyli razem oddałam 5. Tak? I w ten sposób jakby w skrócie omijamy to, że po kolei, tak? Czyli mamy wszystkie ujemne, to jest ich 15, dodatnich jest 5, czyli minus 15 dodać 5, no to znowu metoda większa, możecie zrobić pauzę i spróbować samodzielnie. Minus 15 dodać 5. Jak to obliczyć? Którą metodą? Zapauzujcie. Ok. I lecimy dalej. Wy już macie zrobione sobie, tylko teraz sprawdzicie. Większa odjąć mniejsza i znak tej większej, czyli pierwsza metoda będę odejmować. Przy większej stoi minus, a liczbę od siebie odejmuję, czyli 15 odjąć 5 jest 10. Wynik z minus 10. Mam nadzieję, że Wam też taki wyszedł. Może jeszcze 1, minus 3, dodać 2, odjąć 7, dodać 5 i odjąć 4. Gdyby było coś takiego. Proszę zapauzujcie, spróbujcie zrobić samodzielnie i potem tylko sprawdźcie, czy Wam wyszło tak samo. Czyli robicie pauzę, liczycie to samodzielnie. Ok? A ja rozwiązuję. Tą samą metodą możemy, czyli podkreślamy sobie wszystkie ujemne i na minusie mamy łącznie minus 3, minus 7 to jest minus 10, minus 14, a na plusie mamy dwie liczby dodatnie, czyli plus 7. I wynik większa odjąć mniejsza jest znak tej większej. Większa jest 14, przy 14 jest minus, czyli wynik będzie ujemny. 14 odjąć 7, 7. Macie wykonać jeszcze ćwiczenia ze strony 109 i 110. Ćwiczenia ze strony 109 i 110 samodzielnie. I już pokazuję 109. Czyli mamy zaznacz kolorem czerwonym temperatury o 7 cm niższe od temperatur podanych na termometrach. Uzupełnij wynik odejmowania. Czyli mamy 9 stopni było i ma być o 7 mniej, czyli lecimy o 7 mniej, czyli spada nam temperatura. Tak naprawdę to jest 9 odjąć 7, to wiemy, że to jest 2, więc będzie 2, ale jak polecimy 7 w dół, tak, to temperatura będzie plus 2 stopnie. Czyli temperaturę o 7 mniej, czyli na czerwono tu gdzieś zaznaczycie plus o 7 niższą. Teraz tutaj 10 i ma spaść o 7, 10 odjąć 7, czyli będzie 3, czyli 3 macie zaznaczyć, plus 3 stopnie Celsjusza. Tu przy tym będzie trudniej, bo jest 4 stopnie Celsjusza i ma spaść o 7 w dół. O 7 w dół, czyli najpierw może spaść o 4, a potem jeszcze o 3, czyli będzie minus 3. I zobaczcie, z odejmowania też to wyjdzie. Większa odjąć mniejsza, przy większej jest minus, czyli 7 odjąć 4 jest 3, pamiętamy, że z minusem. Tu mamy 1 i mamy zrobić o 7 w dół, czyli 1 odjąć 7, czyli najpierw spada nam temperatura do 0 i potem jeszcze 6 w dół, czyli dlatego będzie minus 6 i tu zaznaczycie minus 6. Tak? 0 i spada nam o 7, czyli lecicie sobie po kolei 7 krateczek, że spadnie o 7, to będzie wynosiła minus 7 i tak dalej.
Tak, i tu też minus 10 i jeszcze spadnie o 7, jeszcze będzie zimniej, czyli jeszcze niżej, albo pożyczam 10 zł, jeszcze pożyczam 7, czyli razem pożyczam 17, albo temperatura spada, tu tak jak z termometrem. Zadanie drugie, zamień odejmowanie na dodawanie liczb przeciwnej i oblicz, czyli mamy minus 4, minus 8. Nie musicie tą metodą, możecie normalnie tą metodą, którą my robiliśmy, czyli minus 8 i minus 4 liczby będziemy dodawać, czyli mamy minus 12, tak? A tu metodą większa odjąć mniejsza, czyli nie trzeba tą metodą podaną przez autora, tylko jaką tą wcześniejszą naszą, żeby Wam się nie mieszało. 7 odjąć 10, większa odjąć mniejsza, przy większej jest minus, czyli wynik na pewno będzie ujemny, a 10 odjąć 7 jest 3. I tak dalej. Podobnie w tym. Tutaj pamiętajcie, że 19 minus i minus 9 to zamiast tych rzeczy wpisujemy plus. Tak? No i tutaj też wpisujecie obliczenia, wyniki. Tutaj pamiętajcie też, że to będzie plus zamiast tych dwóch rzeczy, że tutaj będzie plusik i tu też 8 plus 3 będzie. Tak? Czyli już możemy tu wspólnie, będzie 11. To o tym trzeba pamiętać. Tu minus 6 plus 2, czyli minus 6 plus 2. Tu będzie minus 2 plus 6 tak naprawdę. Tak? A tu będzie 8 plus i minus da nam minus 3. Tak? Tak samo tu minus 6 plus i minus da nam minus 2. Tak? Tu minus 3 plus i minus z tego nawiasu da nam minus 8. Łatwiej Wam będzie tak samo tu 3 plus i minus da nam minus 8. 3 minus 8 jest minus 5. Ok. I kolejna strona. Tak samo mamy obliczyć minus 6 minus minus 8, czyli minus 6 z tych trzech rzeczy, minus nawias i minus będzie plus 8. I teraz większa odjąć mniejsza i znak tej większej. Większa jest ósemka, przy ósemce jest plus, więc wynik będzie dodatni. I 8 odjąć 6 jest 2. To jest pierwsza metoda, czyli odejmujemy. Tak? I tak samo tu 7 minus i minus da plus 3 i tu będzie 10. No i po kolei spróbujcie. Tutaj 2 minus 10. Najlepiej sobie to rozwiązać na kartce.
Pełne rozwiązanie napisać 2 minus 10, czyli najpierw spada do zera i jeszcze potem o 8 stopni musi spaść, czyli minus 8. Tak? Minus 6 i minus 10, minus 16. 7 minus 10, czyli od 7 do 0 i jeszcze 3, czyli minus 3 większa niż mniejsza. No tutaj normalnie poprosiłabym, żebyście napisali te działania 0, odjąć 10. Jak tu będzie odwrotnie, minus 4 przy tym działaniu, to napiszę kropkę, minus 4 i wiadomo, że tu będzie w drugą stronę, czyli plus 10. Plus 10, tak? Czyli od tego miejsca stosujecie się do tego, że w górę to jest plus 10 i tu minus. Tak samo tu minus i minus 5, to pamiętajcie, że to jest to samo, minus, nawias i minus da nam plus. Czyli minus 2 plus 5 do tego momentu robicie. Minus 2 plus 5. Pierwszy przykład, tak? Minus 2 plus 5. Większa odjąć mniejsza jest znak tej większej. Większa jest piątka, 5 odjąć 2 przy piątce jest plus, czyli będzie plus. 5 odjąć 2, 3. Czyli tu będzie 3 z plusem. Drugą stronę odtąd to pamiętajcie, że będzie, jeśli tu było plus 5 tak naprawdę, to tu będzie minus 5. Tak? Pamiętajcie, że tu będzie minus 5. W górę strzałka. Czyli będzie 4 przy tym 4 minus 5 równa się, większa odjąć mniejsza jest znak tej większej, czyli minus 1, więc tu wpiszemy minus 1. Kolejne 0 minus 5, czyli minus 5, minus 9, minus 5 i tak dalej. Tutaj trzeba sprawdzić, przekreśl nieprawidłowe wyniki, czyli patrzycie i tam, gdzie jest źle, zauważycie, że jest błędny wynik, to przekreślacie, na przykład tu w C, bo jest szóstka, ale pamiętamy, że to jest większe odjąć mniejsze, przy większej stoi minus, czyli będzie minus 6 i poprawnie wpisujecie wynik. Pozostałe tak samo. Dziękuję.